Informacja dla dziennikarzy, 7 minut po spotkaniu pierwszy zawodniczki mają dostęp do wywiadu zespołu.
Panie trenerze, najmocniejszy skład pan wystawił na ten mecz. Od samego początku przycisnęliście rywala, potem 10-minutowa przerwa i troszeczkę taka gra jakby na luzie.
A skąd pan wie, że najmocniejszy skład?
Ja tak przynajmniej oceniam, że personalnie najmocniejszy skład.
No personalnie, no nie, my mamy bardzo wyrównany zespół, także jaka dziewczyna by dzisiaj nie zagrała, to na pewno by tą samą jakość pokazała, którą te zawodniczki, które grały. Także ja się bardzo cieszę, że podeszliśmy do spotkania bardzo skoncentrowani i z wolą zwycięstwa. Tak jak sobie to wszystko założyliśmy przed meczem, także bardzo fajnie, konsekwentnie żeśmy grali i myślę, że to powinno nas cieszyć i budować na przyszłość.
W tym trzecim secie bardzo długo stawialiście tą kropkę nad i. Rozprężenie, rozluźnienie, czy już te emocje pomeczowe właściwie zaczęły się pomalutku udzielać?
Nie, myślę, że tutaj już była przewaga dość duża z naszej strony, może gdzieś tam uciekła troszeczkę koncentracja, ale to mówię, najważniejsze, że są 3 punkty, że jest zwycięstwo 3-0 i z tego musimy się cieszyć. Przede wszystkim musimy się cieszyć z dobrej gry, bo jeśli taką grę prezentujemy na początku sezonu, to znaczy, że w trakcie sezonu będziemy jeszcze grać lepiej, bo będzie ten zespół się na pewno ze sobą zgrywał i tylko się cieszyć, że tak żeśmy podeszli wszyscy jako zespół skoncentrowani do meczu i chcemy budować te zwycięstwa i tą naszą drabinkę ze zwycięstwami.
To też gwarancja i potwierdzenie tego, że ten okres przygotowawczy został dobrze przepracowany?
Ja myślę, że dziewczyny i my tutaj wszyscy w sztabie szkoleniowym dość mocno się przyłożyliśmy do tego okresu przygotowawczego. Wiedzieliśmy, że to jest ważny czas dla nas, że musimy tutaj popracować mocno tak, żeby być przygotowanym do tego pierwszego meczu. Myślę, że na pewno dużo, dużo fajnych akcji, które wprowadzamy do zespołu, dzisiaj udało nam się zagrać, więc widać, że efekty przynosi, więc nic tylko się cieszyć, a teraz tylko trzeba szlifować ten diamencik.